Halinkę poznałem dokładnie miesiąc temu właśnie na wernisażu Halinki Budziszewskiej, nie znałem wcześniej. No i okazało się to jeszcze jedno kolejne genialne odkrycie artystyczne i nie tylko, i osobowościowe też. Jest świetną gawędziarką, a kiedy zobaczyłem te obrazy z Jerozolimy, to przypomniała mi się też ta moja wizyta. Świetnie to oddają klimat tego miasta i wszystkie z tym związane historie się znakomicie kojarzą i są świetnie pokazane. Jak mówiłem, obiecywałem, że będę krótko mówił, więc witam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że znowu jest Państwa dużo. Już tu myślimy poszerzyć galerię, bo tu w podwórku jest jeszcze ze 100 metrów kwadratowych, także proszę media, żeby nie brały tego na poważnie na razie, ale mamy takie plany. Poproszę panią rektor naszego uniwersytetu, panią profesor Tamarę Zacharuk. Bo któż lepiej może powiedzieć o swojej przyjaciółce, pracownicy też można tak powiedzieć. To ode mnie. Dziękuję Ci.
Halinko, drodzy Państwo, ja rzeczywiście mogę pochwalić się tym, że dłużej znam niż pan dyrektor panią Halinkę i rzeczywiście to jest długi czas znajomości i myślę, że mogę powiedzieć przyjaźni, za którą jestem jej po prostu bardzo wdzięczna. Dlatego, że przez wiele lat, proszę Państwa, ja pracując w Instytucie Pedagogiki, razem pracowałyśmy w tym instytucie przez wiele, wiele lat i pracowałyśmy w takiej komisji programowej. To jest dla wtajemniczonych chyba najtrudniejszy taki kawałek chleba, jeśli chodzi o planowanie zajęć ze studentami i przyznam szczerze, że wiele mogłam nauczyć się od pani magister, mogłam też wiele, proszę Państwa, nauczyć się, jeśli chodzi o samo życie. Pani Halina Cholewka jest człowiekiem wyjątkowym. Ja myślę, że wszyscy pracownicy uniwersytetu są dumni, że w naszym gronie ktoś taki jest, bo chciałabym podkreślić, że jest cały czas. Cały czas jest z nami i dzięki jej zaangażowaniu i dzięki jej wielkiej pracy możemy dzisiaj szczycić się nowym kierunkiem studiów edukacja plastyczna w zakresie, edukacja artystyczna w zakresie sztuk plastycznych. Chcę powiedzieć, że jest to wielkie osiągnięcie. Jest to kierunek studiów, który jest nowatorski, jest wielkim wyzwaniem i tylko dlatego pojawił się w naszym uniwersytecie, że pani Halina Cholewka podjęła olbrzymi wysiłek, żeby ten program studiów ze swoim zespołem przygotować, a mówię to świadomie ze swoim zespołem, ponieważ katedra, która jest w naszym instytucie i jest w strukturze uniwersytetu, tak naprawdę to jej dziecko. Tam są ludzie, którzy myślę, że wiele razy będą podkreślać i mówić o tym, jak wiele zawdzięczają pani Cholewce, jak wiele nauczyli się od niej i jak udało się wszystkim stworzyć takie środowisko, które myślę, że jest w tej chwili olbrzymią szansą dla młodych ludzi z naszego regionu, którzy mogą rozwijać swoje zainteresowania, którzy mogą rozwijać swoje pasje I po prostu studiować na takim kierunku, którego dotychczas w naszym uniwersytecie nie było. I proszę Państwa, cóż mogę powiedzieć? Każda wystawa pani Halinki to wielkie przeżycie, myślę, dla wszystkich. Dla wszystkich, którzy są tutaj dzisiaj w tej sali, dla wszystkich pracowników uniwersytetu, ale wszystkich przyjaciół tak niezwykłej osoby. I powiem jeszcze tak, że zawsze jak oglądam tę pracę, to nie ma takiej sytuacji, żeby nie było takiej jednej wyjątkowej, która zawsze robi na mnie wielkie wrażenie. I potem tak stoję przy niej i stoję i myślę, może kiedyś będzie moja. I chcę Państwu powiedzieć, że zostałam obdarowana taką pracą przez panią Halinkę Cholewkę i cenię sobie to bardzo. Jest to dla mnie wielkie, wielkie wyróżnienie, że mogę taką pracę posiadać. A ona pochodziła właśnie chyba z poprzedniej wystawy, Z tamtej serii.
Z tamtej serii.
Szanowni Państwo, myślę, że dzisiejszy wieczór to dla nas wielkie przeżycie. Świętujmy, bo to jest naprawdę wielkie święto społeczności miasta Siedlce, społeczności uniwersytetu, nas wszystkich. A Halince po prostu życzę wszystkiego dobrego, życzę jej spełnienia marzeń i życzę tego, żeby nigdy nie przestała mieć swoich pasji, tego, co w niej jest najpiękniejsze, proszę Państwa, to takie młode spojrzenie na życie i to wszystko, co nas otacza. Także Halinko, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Dziękuję przede wszystkim Panu Dyrektorowi Centrum Kultury i Sztuki, że zaprosił mnie do zrobienia wystawy w galerii. Bardzo to dla mnie wielki zaszczyt i wyróżnienie wystawiać w galerii, która rozpoczęła dosyć niedawno swoją działalność. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie. Dziękuję za przybycie osobom, które poświęciły swój czas, chciały przyjść na wystawę, chciały zobaczyć to, co ja robię. Dziękuję za przyjazd gości z dalekich stron, bo z Warszawy, z Wisznic, z Międzyrzeca. Dziękuję panu Szczerbińskiemu, który tam prowadzi galerię i wystawia właśnie mojego kolegi pracy Antoniego Wróblewskiego. Także dziękuję bardzo. Dziękuję moim kolegom, ponieważ oni też są twórcą. Jeżeli oczywiście będziemy mówić o jakimkolwiek sukcesie tego przedsięwzięcia, to chcę z tego miejsca podziękować za to, za wkład pracy moich kolegów, przyjaciół najbliższych w to przedsięwzięcie, ponieważ mój kolega profesor Tomasz Nowak zaprojektował katalog, napisał tekst do tego katalogu.
Natomiast mój znakomity kolega Antoni Wróblewski był aranżerem tej wystawy i że jeżeli ona ma taki kształt, jak ma, to jest to zasługa jego talentu, jego wrażliwości, jego wspaniałego spojrzenia też na sztukę, a ja słuchałam wszystkiego, co...
Awantury trwały 3 dni.
Szanowni Państwo, ponieważ spotkałam moich studentów, zawsze to zostawiam tak na koniec. Oni są bardzo dla mnie ważni i dziękuję, że przychodzą, mimo że już nie mam z nimi zajęć. Dziękuję pani rektor za słowo o mnie, bardzo miłe dla mnie, nawet jeżeli na wyrost, to jest bardzo miłe. Dziękuję panu rektorowi Jówce, że zechciał też przyjść na tą wystawę. Zawsze obdarza mnie dobrym słowem na każdej wystawie i zawsze.
Już brak mi słów, pani Halino.
Dziękuję wszystkim Państwu. I cóż mogę powiedzieć o wystawie? Wystawa to jest cykl Jerozolima, cykl miejsca, są prace nowe, niepokazywane. To jest grafika. Czasami jak wiszą obrazy na ścianie, to czytam gdzieś, że prezentuję malarstwo. Ja pokazuję wyłącznie grafikę. I to są druki farbą drukarską na płótnie i na tekturach, na papierach. To są druki unikatowe, jednoegzemplarzowe. Grafika kojarzy się z powielaniem. Ja grafikę traktuję jako metodę twórczości, a nie sposób na powielanie, na tworzenie druków wielonakładowych. Także są to jednoegzemplarzowe prace. Taką myślą przewodnią jest fenomen miejsca, które w jakiś sposób wywarły na mnie wpływ, ponieważ inspirowały mnie do skojarzeń, do różnego rodzaju refleksji. Z tego powstały prace. Nie są to jakieś, nie jest to ani wynik pielgrzymowania, ani wynik wycieczek krajoznawczych. To jest w pewien sposób formułowana opowieść, gdzie przy pomocy śladu, jaki zostawia człowiek, mówimy właśnie o nim. I zastanawiamy się nad motywacją, nad tym, co człowiek może sobie stworzyć w zależności od chęci, w zależności od umiejętności, od zamiarów, ponieważ miejsca, które kreuje, są albo jego azylem, albo jego przekleństwem. Więc tu są różne prace inspirowane pobytem w Jerozolimie, ale też cykl, który wisi tam po prawej stronie, to jest cykl miejsca, to jest cykl inspirowany programami informacyjnymi, gdzie pojawiają się miejsca w różny sposób określające zamiary i działalność człowieka. Także to tyle, co chciałabym powiedzieć na temat tych prac, żeby za bardzo nie zagadać, ponieważ jak powiedział pan dyrektor, gawędziarstwo jest moją cechą, więc staram się bardzo skracać, żeby udowodnić, że jest odwrotnie.